Cześć, witajcie na kolejnym odcinku na kanale. Jak widzicie, znowu się chmurzy, znowu z tego nieba leci deszcz, więc w pole się nawet nie wybieram. A że jest sobota, na części do, do kombajnu, który zacząłem robić, jeszcze, jeszcze ich nie ma u dystrybutora, więc trochę mi się nudzi. Postanowiłem posprzątać sobie traktor, kabinę wewnątrz, żeby się tutaj przyjemniej robiło. Już ją z kurzu wyczyściłem, wyplakowałem. No i irytuje mnie ta podłoga, a nie mogę się po prostu od, odkąd mam ten ciągnik doprosić, żeby kupiono dywaniki do niego oryginalne. Więc dzisiaj postanowiłem, że sam sobie ten dywanik zrobię, bo lubię po prostu bez butów jeździć, jak yy, obsługuję. Bo wiecie, jest dużo wygodniej, nogi się tak nie męczą, jak się po prostu buty ściągnie, gdy się jeździ. No a jak nie ma tego dywaniku, to po prostu syf, który się nosi pod butami, tak, ten piach, ziemia, jak wiadomo, trzeba z ciągnika wyjść, sprawdzić maszyny i tak dalej, więc nie jest to tak, że wsiadam rano w ciągnik i nie, z niego nie wychodzę, tylko po prostu latam w tej nazad. No. I jak nie ma dywaniku, to po prostu ten piach się roznosi po tej całej podłodze. No i wtedy skarpety całe brudne są, więc lepiej, żeby ten dywanik był. I dzisiaj go sobie zrobię samemu. Widziałem w socjalu na podłodze leży taki dywan, który mi powinien tutaj akurat podejść. Więc zabieram się, żeby sobie zrobić szablon. Już tutaj sobie przytargałem taki arkusz papieru, który przyłożę. Kurczę, jedną ręką to tak ciężko. No i po prostu go przyłożę, odrysuję, powycinam, jak ma wyglądać. No a następnie wezmę dywan i wytnę po prostu sobie kształt dywanu od tego arkusza. I powinno być ok. Także co, bierzemy się do roboty. Nagrywa, nagrywa. Dobra. Bierzemy się tutaj do roboty. Muszę sobie jak naj, najgłębiej tam wsunąć. O. Cak, cak. Utnę co niezbędne, niepotrzebne.
Tak, żeby mi to fajnie jak najgłębiej weszło. Na całą podłogę. O, tam będzie. Tutaj akurat nie musi być aż od samego początku, no bo tu będzie miejsce na buty. Jeszcze tutaj, o, jakby tak fajnie. I co? Odznaczamy. I wycinamy. A no dobra, już nie będę się tak o każdy milimetr bawił. Będzie, tu będzie, tu będzie. No, to wydaje mi się, że tak to by siadło. No, jak będzie już tu dywanik wszędzie, to już elegancko. Tu będę miał miejsce na lunchbox. Tam do lodówki to wsadzam sobie wodę, ewentualnie jakieś, jakieś coś, co może mi się popsuć. A większość to z lunchboxu korzystam, także on też izolowany termicznie jest, więc tam się nic nie dzieje, jak się ma kanapki. No, dobra, to co? Projekt jakiś tam zrobiony. Można się zabrać za wycinanie dywanu. Tak, tak, śmiejcie się, śmiejcie. No ale co? Lepszy to jak nic, nie? Lepszy taki dywan jak żaden. O, ciach. On i tak już zbyt piękny nie jest. Więc niepotrzebny.
Kurczę. Podłoga cała uwalona, gdzie go tu mogę położyć? Nie, no dobra, tu będę musiał najwyżej potem się go otrzepię. Fu, sam kurz. Teraz biorę mój szablonik. Powinno pasować. Mam nadzieję, no patrzcie. Oryginał będzie. Czekajcie, nie tak. Chyba tak to ma być. Dobrze mówię? To ma być tak. No, tu jest lodówka. Tu są nogi, tu jest wejście, tu jest siedzenie. Jest mój nożyk. Where is my knife? No. Ha.
A few moments later.
Chyba, że nie przycięłem tego. Pięknie się odznaczyło. Widzicie? Jednak ja to jestem kur... Ała. Zaraz noża nie będę miał. Nie no, powiem wam, że to będzie lepsze jak oryginał. <clears throat> Tak to miało być chyba. Zdałoby się teraz czymś to odkurzyć. Nie? Prać to już nie będę, bez przesady. Taka oto robota przy sobocie. Jeszcze szyby muszę umyć, ale to za chwilę. Jak już ogarnę się ze środkiem, to wtedy zajmę się sprawami zewnętrznymi. No. Ludzie, teraz można jeździć. Patrzcie. Ha! No i już wlazłem i już brudno, Boże. No. Także widzicie, ile mi to zajęło? piętnaście minut. I już będzie gitara. A teraz się zabiorę za mycie okien. Panty w jedno miejsce tu. Butelki tutaj się sprzedaje, puszki na sztuki, także zbieramy to do worków i potem oddajemy. Trochę się tego zbiera, jak każdy tak sobie przyniesie jakieś picie w puszce czy coś, to trochę tego się zbiera. Kalamitki wymieniałem, bo były zabite niektóre. Bo robiłem taki duży serwis w kombajnie. Mówię, no jak jest taka pogoda, no to zajmuję się takimi sprawami, pierdołami, że tak powiem. Tutaj yy, studiowałem instrukcję obsługi sortownika optycznego, bo jest taki jeden Na sortowni, sortownik, który yy, nigdy go nie używałem i jest trochę porozbrajany i mam w planie go uruchomić, ale najpierw to wie, wiecie, muszę yy, no specyfikację, tak, i wszystkie schematy elektryczne, jak to tam jest połączone, przestudiować, żeby wiedzieć, co z czym się je i co do czego jest podłączone, i może jak będę miał trochę wolnego czasu, znaczy wolnego, no nie będzie nic pilnego do roboty, to wtedy wyciągnę go i wsadzę na warsztat i zobaczymy, czy to działa, czy to nie działa, czy to jest po prostu komputer jakiś spalony, czujnik albo coś. Bo części do tego dostać to już jest tak nie za łatwo. A sortownik z dwa tysiące ósmego roku i nie wiem, czy kiedykolwiek on był włączony, podłączony. A usprawniłby pracę, bo to jest sortownik, który yy, kolory, ciała niepożądane yy, odsortuje. I mam nadzieję też, bo on widzi kolory, że po prostu jak są zielone ziemniaki albo jakieś yy, z chorobą, żeby je odrzucił na ten, na bok, to już by bardzo, bardzo ułatwiło pracę tym osobom, które yy, zajmują się pakowaniem ziemniaków, zamówieniami. Ale to zobaczę. No na razie oni nic nie gadali o tym, tylko to jest taki mój, mój pomysł w mojej głowie. Dlatego też mówię, znalazłem całą, cały katalog tej instrukcji obsługi, więc <clears throat> tam są też wszystkie schematy. Może wam pokażę. Wszystkie schematy, specyfikacje, co potrzebne, bo jest potrzebna woda, powietrze i to wszystko tutaj jest zawarte. Oraz też wszystkie, mm, gdzie to było? Wymiary. O, tutaj mamy schematy połączeń, jakie są w maszynie do czujników i tak dalej. Więc co? To wszystko muszę skumać, żeby móc cokolwiek tam zacząć grzebać. Wiecie, jak się nie wie, gdzie dany kabel ma iść, tak? Czy do przekaźnika, czy do czujnika i tak dalej, no to to nie jest to łatwe uruchomić. Tym bardziej mówię, że to jest tam porozbrajane, ktoś tam łapy wsadzał, widziałem kable poobcinane. No ale to już nie pierwszy raz coś takiego tutaj widzę. Wiecie, jak jest połączone wszystko i coś nie działa, to jest o wiele łatwiej znaleźć przyczynę, jak jest nie działa, jest porozłączane, kable poobcinane i nie wiadomo tak naprawdę co, gdzie, z czym się je. I wszystko trzeba od nowa tak jakby studiować. Jest to, jak to się mówi? Yy...
Technologia wsteczna, coś takiego, że po prostu trzeba iść z drugiej strony do y, komp- tak jakby nie od komputera do czujnika, tylko od czujnika do komputera. W tą stronę szukać przyczyn. No, ale dobra. Żmudna praca. No, także co, ja się z wami żegnam. Jestem zadowolony ze swojej robótki dzisiaj. Mam nadzieję, że spełni swoje zadanie, mimo tego, że nie jest to oryginalne, ale nie muszę mieć napisu Valtra, żeby, żeby było fajnie, nie? No, także co. Żegnam się z wami i do zobaczenia na następnym odcinku. Pozdrawiam was. Jak się podobało, kliknij łapkę w górę, komentarz daj jakiś, subskrypcję, będzie gitara. Będę zadowolony i wdzięczny. Będę widział, że te materiały chętniej oglądacie po prostu. No i co tu dużo mówić, będę miał większe zasięgi. Także dzięki, pozdrawiam, cześć.